A dzisiaj oceniamy nowy motyw na MSP2.
Dobra, ściągnęłam już z siebie wszystko i ogólnie, jeśli chodzi o sukienki, nie za bardzo lubię na MSP2. Ja wolę jakieś takie luźne stroje, więc trochę nie mój styl, ale włosy to dla mnie wow. Teraz sobie zrobię look, jaki bym w sumie mogła ubrać z tego motywu. I tak by wyglądał oto właśnie look z tego motywu. Włosy mi się, nie powiem, ale podobają. A tutaj muza znalazłam. Pozdrowionka muza dla Ciebie. Ja bardzo lubię Twoje filmiki na YouTube, więc pozdrawiam serdecznie. Moja ocenka to jest takie 5 na 10. To tyle, papatki!